Ej, nie, bo ja mam ten, bo ja mam link, nie?
O stówę się nałożę. Naprawdę o stówę się zrobię.
Ty kurwo jedna wstrętna obrzygana, przepraszam, że ci bardzo lubię coś przyznać.
Kręci do 10, bo to będzie za nudne.
Ten custom zaczynam gdzie ten.
No kurwa, ja nawet się nie ruszyłam do chuja, tak? Nie, że kurwa litość. Ja pierdolę.
Kliknij myszkę, to się pojawi szybciej, nie?
Czekaj, kurwa, macie, kurwa gorąco.
Ale masz myszkę po swojej stronie, powiem ci.
Co mam myszkę po swojej stronie, kurwa?
<laughs> Bo to jest moja myszka ukochana, uświęcona, chrzczona u Jezusa Chrystusa, także wiesz.
W tej chwili jest lepsza.
Gdzie ty kurwa jesteś w ogóle? Gdzie ty?
Tup, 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 tup i będzie zrobimy.
Sio, gdzie on?
Jest.
Gdzie ty?
Ja pierdolę.
Ja cię nawet nie widzę, stary, ja cię kurwa nie widzę, nie?
Jaka rzecz. Kość normalnie się nie rusza tylko to.
Tak, widziałam cię. To znaczy,
<laughs> Widziałem, no dobra. Na customie będzie trudniej.
Bo co?
gdzie ty kurwa jesteś do chuja?
A ty już biegasz. Ja idę po ciebie.
Lepiej nie kampuj, dobrze ci radzę.
Ty nie kampuj, bo on wie, gdzie kampisz.
On nie wie gdzie...
Kampi.
Kurwa, gdzie on był? Gdzie on kurwa był?
On wie!
Nie
Gdzie on był do chuja?
A
Nie trafi. O nie.
Kurwa! Kurwa! Kurwa, ja strzeliłam przecież do chuja do ciebie!
Nie trafiłem.
Kurwa!
Mówię ci, lepiej nie kampuj, biegaj, skacz.
okej.
Właśnie, skacz, biegaj.
Małe chory.
Leć, jest tam, strzelaj go. Dawaj, do tyłu.
Gdzie ty kurwa jesteś? On mnie spierdolił!
Strzelił, dobra. Strzelaj ci.
Mamo!
Ej, nawiązał się kontakt w ogóle.
Ej, czemu mi skakanie nie działa?
Nawiązał się kontakt. Patrz, to strzelaj go goni. Ładnie było.
Chuja nieładnie, gdzie on kurwa jest?
Po lewej, po lewej, strzelaj. Szybko. Yeah!
Dzięki, stary.
Yeah. Lecimy.
Kurwa, się rozjebał, skacząc i świrując, powiadam. No kurwa, no a ja nie...
Ruszaj się.
No co się rusza, jak ja kurwa nie zdążę się ruszyć, patrz! Widzisz to?
W lewo, w prawo, nie przodu.
Właśnie, nie do przodu tylko.
Ci obyć się, kurwa!
Strefuj.
W lewo, do przodu.
Strefuj.
Strzelaj, skacz tam.
Gdzie kurwa mam strzelać, jak ja go nie widzę?
O! Tu! Jeszcze raz koła.
Ja ci DJ T3 ugrałem, nie?
Jaki kurwa gość? Kurwa masz! Ja pierdolę!
Strefuj.
Ej, kozacy tak dobrze grają, kurde.
Prawo, lewo, prawo, lewo.
Ej, przez kurwy syn, nie? Nawet nie doszłam do jebanej skoczni. Gdzie on kurwa jest? On mnie zaraz zajebie czymś. Patrz kurwa, już do niego strzelałam. Ja cię pierdolę.
Myślę, że 50 rozstrzygnie się w ciągu 7 minut.
Patrz, tam jest gdzieś, tu gdzieś jest kurwa.
Gramy? Gramy już?
Gdzie on kurwa? Ja pierdolę.
Gramy teraz, uwaga.
Ja pierdolę, i będę wycelować nie zdążę.
Znowu to samo.
Patrz kurwa, jebie we mnie, jebie we mnie, nie?
Ej, tu jest za wami.
My.
Czemu mi skakanie do chuja nie działa? Ej, mi skakanie nie działa. Na czym się skacze, kurwa?
Stacja.
Stacja.
No to kurwa, czemu ja nie skaczę, jak ja skaczę?
<laughs>
<laughs>
Się skaczę! Ej, do ilu gramy tak w ogóle?
50? 22, 1, nie?
23.
Bardzo kurwa śmieszne. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
Tam jest dobrze.
Dobra.
Patrz kurwa. Ej, co on ma kurwa w sokoli wzrok?
4.
Co to za gość w ogóle jest do chuja?
Pracuję nad DC Flashu.
<laughs> Ja też.
Dobra, ja się nie będę ruszał.
To znaczy ja się nie będę... Miałeś się nie ruszać, kurwa, ja cię nawet nie zastrzegłam.
No to ja już działa w tym momencie.
Kurwa, stał przede mną.
No masakra, nie?
Ja pierdolę. Ej, co jest gościem?
Normalnie.
Kurwa, strzelałam do ciebie, po co do mnie strzelałeś?
To kto gra stara?
Kurwa, ona tutaj energii.
Rozśmieszyłeś mnie, nie fair. Rozśmieszyłeś mnie, nie fair.
Tylko dwa punkty będą.
Oj, a teraz on zajechał.
Powiem wam jedno. 58 to nie tylko piwo i papierosy. Ten house.
Zajebałam go znowu, zajebałam go znowu, zajebałam go znowu!
Jest już 32 do 3.
Masz szansę.
Kurwa.
No, robota.
Gdzie on kurwa jest, nie? To jest najgorsze, gdzie on kurwa jest?
Możemy stawić film na YouTube'a? <laughs>
Gdzie on kurwa jest?
Nie mogę.
Gdzie on kurwa jest?
Nie mogę używać Quake'a.
Nie stój w miejscu, dobrze ci radzę.
Kurwa, staram się, ale go próbuję znaleźć.
No taki jak powinno być.
Widzę go, widziałam go, jest tam.
Bez obrazy. Ale stary, ty masz po prostu...
Strzelał do mnie, widziałam to, strzelał kurwa do mnie i znowu do mnie nie zastrzelił. Ja nawet nie dojdę, nie, nawet nie dojdę,
Kurwa, nie trafił w życiu, nie? No.
Skaczę po pijac i po prostu strzela.
stary, to mi dojść nie da. W powietrzu.
Zabrakło pół sekundy.
A to?
Tylko zauważę,
Ha!
A!
No, spierdala się to
Na to.
Masz fory. Stoisz w miejscu.
Zajebiste fory, stary.
Respawnuje może. Respawn ben, respawn ben.
Teraz nie mogę się zdecydować, z której strony nagrywać vlog numer 50.
O kurwa ma.
Jakby to pojazdu. Nie tu, nie tu.
Kurwa, strzelałam do ciebie!
Dlatego ma też głośniki.
Ty, kurwa. Znajdę cię.
To nie możesz się ruszać, to wali sobie kurwa z raila, wiesz.
Może się tutaj to na latarze.
Gdzie ona? Tam stoi.
Ha!
No tak.
Masz 300 sekundy na ulotnienie się z pewnego miejsca.
A, no.
Patrz go, kurwa. Kurwa, znowu do ciebie strzelałam. Nie rozumiem, że jak ja do ciebie strzelam, masz się nie ruszać i do mnie nie strzelać.
Dobra.
Gdzie jesteś?
Jak będziesz w locie, to nie będę strzelał.
Gdzie jesteś? Widzę cię.
Nie, nie.
Kurwa, nie chciałam się właściwie do ciebie strzelać, po kurwa.
Nie leciałaś. 50 do 6.
Game trwał.
No to jest ostatni.